To którędy?
Zastanawiam się, momencik.
User disconnected from your channel.
Ferdek trzy isy. Dobra, panowie, przepychamy się tędy. Jedynką zostaniesz tu na, na winklu, w razie czego ja się wrócę. Przepychamy się tędy, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj z nimi stąd walczymy, tu.
Mm, tylko wiesz, jak mają niższare, to pytanie, gdzie ją postawią, nie?
Szczara będzie stała tutaj.
Myśl...
Pograsz kurwa z piętnaście tysięcy bitew, to będziesz wiedział, gdzie stoi.
Znaczy mi się wydaje, że mogłem też puścić tutaj na miasto, bo często tu się ustawia. Na tej linii ostatnio.
Nie, nigdy, nigdy tam nie postawią niszczary. Bo jak ją objedzie trzy czołgi, to ją zje. A oni będą jechać,
No.
Oni też albo stawiają tutaj.
albo tędy będą jechać, albo będą jechać tędy. To są dwie drogi, tylko tędy, tędy tu się jeździ. My jedziemy inaczej, bo my jesteśmy inni.
Trzeba znać trendy na mapach.
Dobra. Wierzę ci.
Mówiłem?
Niech i tak będzie.
Ale objeżdżać ich, objeżdżać ich z drugiej strony.
Zgramy.
A czwóreczkę K W gdzie walić?
Ja to trzymam.
W co?
W ten grzbiet kurwa na górze. Kto mi po plecach strzela?
Sorry. Wyjechałeś mi idealnie.
Kurwa. Trzeba było mówić, że strzelasz albo coś. Bo też tak stoisz na kurwa na linii cofania się mojego, kurwa.
Dzieci, dawaj, on tu na gąsce jest.
Sklepmy tego Isa.
No tam jest jeszcze jeden is z tyłu.
Co mnie kurwa i z tyłu obchodzi? Ale ty w końcu jednego z przodu.
O, tego stołu, tak? Tutaj mam jednego z przodu.
Ładuje się.
Dobra.
Wjeżdża.
Tu będzie wam chciał tył zrobić jeden. Chyba.
Plecy wam robi. Bok raczej, nie plecy. Ja będę objeżdżał. Tam nie ma, nie ma jedynki, dziadek, nic tam?
Dobra, ja tu na tego wyjadę.
Cisza?
Cisza.
Ja się zajmijcie się tym, co jest w środku.
O, Ferdek się pojawił.
Ferdek na środku jest.
Dobra, dostał.
Dobra, ja zdążę objechać, bo ja się ładuję.
Ferdek na gąsce.
Dziadek, jedynkę masz.
Uuu, przód odbił. Dobra, ja tutaj sobie postoję tego ojca tam z tyłu poobijam. Coś nam na kapa wjechało.
Dasz radę, dasz radę dać dziadek z nią?
Tak.
To zabij.
Kurde!
Sorry.
Bit.
Tu się po mnie wychylają powoli. Jakby mi ktoś mógł pomóc z tym isem.
Na gąsce.
Dobra. Teraz niech mi ktoś powie, gdzie Isa walić, jak jest koło mnie.
E, na, na wieży.
Kurde, nie mogę go ten... rypnąć.
Już ci jedziemy.
Isa pod spód albo ten kurwa...
Dupa w amunicyjne dostałem, ładowałem pół godziny.
Dawid, poczekaj chwilę jeszcze.
Ach.
Nie zabijajcie, ja se skapuję.
Wiem.
Wąska tylko, śmiech.
Zostawcie go.
Nie zostawiam ci.
Gdzie kur...
No by.
Ale oni byli na dobicie, no to by ich porozpieprzał ten mis.
No i wtedy byłoby nieciekawie.